Cześć! Dbasz o zdrowie swoje i swojej rodziny, dlatego w sklepach sięgasz tylko po produkty sezonowe. Czytasz etykiety i starasz się wybierać jak najmądrzej. Starasz się nie pogubić w gąszczu ofert i reklam, które do Ciebie docierają. A co jeśli powiem Ci, że istnieje prosty sposób na to, żeby wybierać zdrowo, żeby mieć pewność, że produkt, który do Ciebie trafia, jest produktem wysokiej jakości, produktem, którego poszukujesz i produktem, którego potrzebujesz. Miód, który znajduje się na sklepowych półkach, najczęściej został poddany obróbce termicznej i przeszedł przez sito standaryzacji. Jest filtrowany, jest pozbawiany wszelkich wartości odżywczych i w takiej postaci trafia na sklepowe półki. Do życzenia wiele pozostawia również jego znakowanie. Polscy pszczelarze od lat walczą o to, żeby poprawić czytelność etykiet. Niestety bezskutecznie. Normy, które są stawiane polskim miodom, również są zaniżane po to, żeby lobby pszczelarskie mogło z łatwością dostarczać duże ilości miodu, taniego miodu do dyskontów spożywczych. Dlatego jeśli chcesz kupować produkty wysokiej jakości, wybieraj mądrze. Kupuj z niewielkich gospodarstw pszczelarskich. Jeśli chcesz zapoznać się z naszą ofertą, wejdź pod powyższy link. Możesz również zajrzeć na naszą stronę na YouTubie, gdzie zobaczysz, jak pracujemy. Śledź nasz cykl wideo pod tytułem Czerwone flagi i dowiedz się, na co należy zwrócić uwagę przy zakupie miodu.